Święta tuż, tuż, wszyscy się krzątają w kuchniach, robią rozmaite smakołyki na święta, żeby ugościć swoich gości jak najlepiej. Także i ja się biorę za pracę. Dzisiaj przygotowałem dla Was sernik na piernikowym spodzie z taką fajną, aromatyczną, piernikową kruszonką. Pracy troszeczkę mamy, także zabieramy się od razu za przygotowanie czekoladowo-piernikowego kruchego ciasta, które później musimy zamrozić. Przesieję mąkę, kakao. Dodam od razu przyprawę do piernika, cukier, margarynę, żebym nie zapomniał o cukrze waniliowym. Wszystko wymieszam mikserem. Dodam jeszcze żółtko. Ciasto już się nam połączyło. Utworzę z tego ciasta taki wałek. Później będzie nam łatwiej zetrzeć na tarce. Zawijam w folię i wstawiam do zamrażalnika. Teraz zrobimy taką masę czekoladowo-miodową, na bazie której będziemy robić nasz biszkopt piernikowy. W garnku rozpuszczam margarynę, miód oraz czekoladę. Cały czas pilnuję, nie zostawiam, bo to się może przypalić. Wszystkie składniki się już nam bardzo ładnie rozpuściły. Dodam przyprawę do piernika. Pamiętajmy o tym, że tej mieszanki nie zagotowujemy. Podgrzewamy tak dość mocno, siedemdziesiąt, może nawet osiemdziesiąt stopni. Odstawiam do wystudzenia i w temperaturze około trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni będziemy łączyć z masą. Do miksera dodam jajka, cukier trzcinowy oraz cukier wanilinowy. Wszystko ubiję na bardzo puszystą masę. Blaszkę przesmaruję roztopioną margaryną. Delikatnie oprószę mąką.
Masa jest już bardzo puszysta. Połączę przesianą mączkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia z mąką i delikatnie połączę. I teraz dodam naszą masę z czekolady, miodu. Masa się nam zrobi troszeczkę płynna, ale będzie bardzo fajna, aromatyczna i pachnąca. Masę wylewam na spód blaszki. Rozprowadzę ją równomiernie na spodzie. Blaszkę z tak przygotowanym spodem wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu sześćdziesięciu stopni z termoobiegiem na jakieś osiemnaście dwadzieścia minut. Spód już bardzo ładnie wystygł. Mogę wyrównać go za pomocą noża. Zetnę te nierówności. Przydadzą się nam do posypania góry. Może nie wykorzystam wszystkiego, ale część na pewno. Zapinam z powrotem formę. Teraz mogę zacząć robić masę serową. Bardzo prosta w przygotowaniu. Do miksera dodam całe opakowanie twarogu sernikowego, cukier, bardzo miękką margarynę, opakowanie cukru wanilinowego, jedno opakowanie budyniu też o smaku waniliowym. Na bardzo wolnych obrotach wymieszam wszystkie składniki. Stopniowo będę dodawał śmietankę. Jak już zobaczymy, że składniki się łączą, dodaję po jednym jajku. Mikser mam ustawiony na takich średnich obrotach. Staram się nie napowietrzać zbyt długo masy serowej. Chodzi tylko o to, żeby się bardzo dobrze połączyły wszystkie składniki. Masę równomiernie wylewam na spodzie.
Najpierw na tarce pokruszę biszkopt. Ciasto, które już mi dość mocno zamarzło, postaram się teraz zetrzeć na tarce. Co chwilę będę przerywał i to, co już starłem, rozsypię na serniku. Ostatnią część startego czekoladowego ciasta rozsypię na całej powierzchni. Rozłożę, żeby było równo. Piekarnik bez termoobiegu ustawiony na temperaturę sto osiemdziesiąt stopni, czas pieczenia około pięćdziesiąt minut. Czas pieczenia naszego sernika już dobiegł końca. Wyłączę piekarnik, uchylę go delikatnie i zostawię tak na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Niech on w tej temperaturze delikatnie nam opadnie. Mam nadzieję, że będzie w miarę równy i że będzie ładnie wyglądał. Sernik już opadł. Blaszka jeszcze jest trochę gorąca. Nie powinno się tak robić, ale myślę, że spróbuję go wyciągnąć. Oprószę go delikatnie cukrem pudrem. O, jeszcze paruje. Myślę, że taki sernik w połączeniu z aromatycznymi przyprawami piernikowymi będzie doskonałym uzupełnieniem waszego świątecznego stołu. A ja ze swojej strony chciałbym wam życzyć zdrowych, pogodnych, a przede wszystkim rodzinnych świąt spędzonych przy świątecznym stole z takimi właśnie smakołykami.